Dzień dobry, panie mecenasie.
No. Dzień dobry, panie Krysiu. Aha, dzwoni mecenas Smoleń, pytał o akta sprawy... Akta sprawy Woźniaka. Proszę mu je zanieść jak najprędzej.
Teraz?
Tak, teraz. Jak najszybciej.
No dobrze, to ja idę, ale gdyby ktoś...
Przecież ja jestem. Zresztą nie spodziewam się nikogo. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję.
Halo? Z mecenasem Smoleniem poproszę. No witam, mecenasie, tu Werner. Przysyłam panu akta sprawy Woźniaka. Nie, no ja wiem, że to nic pilnego, ale... No ale jak to mówią, co masz zrobić jutro, zrób dzisiaj. Tak. Przyniesie je panu moja sekretarka. Mhm. No nie ma za co. Dobra, dziękuję, cześć.
Mnie też pan może nalać. Drzwi były otwarte, więc wszedłem. Poproszę małą szkocką.
Piję tylko z przyjaciółmi. Zresztą ty masz inne przyjemności.
Racja. Alkohol szkodzi zdrowiu.
<clears throat> Przyniosłeś?
Oczywiście. Najpierw kasa. Ciekawe, posłuchaj. Prawa do kamienicy w przypadku ich odzyskania należą się po połowie moim dwóm rodzonym córkom.
Jakim dwóm córkom? Przecież on nie miał drugiej córki.
Ja tam nie wiem, tutaj mi się urwało, ale cierpliwości, wszystko się na pewno wyjaśni.
Oddawaj mi resztę testamentu.
Łamie pan reguły tej zabawy, mecenasie.
To nie jest żadna zabawa, rozumiesz? Mam już ciebie dosyć. Skończyła mi się cierpliwość. Wyjdziemy stąd teraz razem i pojedziemy tam, gdzie trzymasz oryginał testamentu. Grzecznie mi go oddasz, albo rozwalę ci łeb, rozumiesz?
Jak mnie pan zastrzeli, nigdy nie pozna pan dalszego ciągu.
To nieważne. Gówno mnie to obchodzi, rozumiesz? Gówno mnie to obchodzi. Ja chcę zniszczyć ten testament. Jeżeli przy okazji będę musiał też zniszczyć ciebie, trudno. Jednego śmiecia mniej.
Schowa pan trupa do szafy? Niech się pan nie wygłupia. Nie odważy się pan.
Dlaczego? Jesteś narkomanem. Powiem, że chciałeś mnie okraść. Nakryłem cię w moim biurze, rzuciłeś się na mnie i musiałem się bronić. Jestem adwokatem i wiem, co mam mówić w takich przypadkach.
Pan żartuje?
Nie.
Przepraszam, nie wiedziałam, że ci przeszkadzam.
Wcale pani nie przeszkadza. Skończyliśmy właśnie. Odezwę się, panie mecenasie.
Cześć. Przyszłam chyba nie w porę. Kto to klient?
No, coś w tym rodzaju.
Mam dla ciebie niespodziankę.
Niespodziankę? Jaką niespodziankę?
Wpadłam na genialny pomysł związany z majątkiem Złotobramskich.
Mów, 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 słucham.
Jak ci powiem, że chodzi o faceta, który się przyjaźnił z Rozdrażewskimi, był na ślubie Zygmunta, ojca Adama.
Trzeba się z nim spotkać.
Wiesz co, misiaczku, ty nie doceniasz chyba swojej Iwonki, już to zrobiłam.
Tak, i co?
No wiesz, na razie facet nie chce mówić, ale myślę, że z czasem. Zaoferowałam mu pieniądze w zamian za... <laughs> Może coś powie. <laughs>
Wszystkich sądzisz podług siebie.
A może mam rację?
O, może masz rację. Co to za facet?
Stary dziwak mieszka w domu starców. Jestem pewna, że zadzwoni wcześniej, niż się tego spodziewam. O co się stało? Taką dziwną minę?
Mam problemy. Rozmawiamy innym razem. Dobrze, muszę załatwić kilka spraw.
Problemy? Mam nadzieję, że nie finansowe.
Rodzinne.
Wiesz co, Boguś? Myślisz, że jestem aż tak naiwna i uwierzę w nasze przypadkowe spotkanie? <laughs>
A co myślisz, że chciałem cię poderwać?
A co? Jestem gorsza od tej twojej rudej? Hmm?
No nie, ale nie miałem możliwości porównania.
Ale z ciebie świntuch, wiesz co? I kłamca. Chcesz, żebym uwierzyła, że przypadkiem znalazłeś się pod moją uczelnią akurat kiedy kończyłam zajęcia? Hmm. <laughs>
Nie, miałem tam do załatwienia pewną sprawę, która okazała się nieaktualna. Zobaczyłem ciebie, no i postanowiłem zabrać cię na małego drinka.
Na małego? <laughs> Nie małego i nie jednego. Przesiedzieliśmy tu już cały wieczór. Wiesz, która jest godzina?
Nie.
Dochodzi 11.
No i co z tego? No dobra. Powiedz mi lepiej, co tam w domu.
No co ty, zapomniałeś, że ja już też tam na szczęście nie mieszkam.
Ale bywasz czasami u matki.
Rzadko. No wiesz, z nią coraz trudniej się dogadać. Cały czas narzeka, narzeka.
Ja tam zawsze taka była.
Ale teraz to już jest makabra. Z nią można dostać schizofrenii. Co innego mówi, co innego robi, a pewnie jeszcze co innego myśli. Dziękuję. A. Proszę.
Twoja matka była zawsze ciekawą kobietą.
Kto? Mama?
No.
<laughs> Żartujesz?
Zagadkowa. Szkoda tylko, że nigdy nie była ze mną do końca szczera.
A czego ty byś chciał się od niej dowiedzieć?
No, lubię wiedzieć, z kim mam do czynienia. No ciekawi mnie na przykład, co robiła przed ślubem z Kazimierzem?
A, <laughs> niewiele, była maszynistką w sądzie.
No, to wiem, ale o życiu prywatnym nic.
Bo i też chyba nic ciekawego nie było.
A nie wydaje ci się dziwne, że ona nic nie wspomina o swoim byłym mężu?
Masz na myśli Kłosa?
Mhm.
Nigdy mi się chyba specjalnie nie układało. Potem się rozwiedli, on wyjechał. Wiesz, teraz czasem przysyła mi na gwiazdkę prezenty, ja piszę do niego kartkę. A to całe ich małżeństwo to jedna wielka pomyłka. Pomyłka, której pozostałością jestem ja.
Ale z Kazimierzem też jej nie wyszło.
No wiesz, uciekł jak tylko Ewa wyszła za ciebie. Skorzystał z pierwszej lepszej okazji. A zawracanie głowy, że niby za ciasno.
Dlaczego?
No co dlaczego? Mieszkałeś z nami, to sam wiesz. Mamuśka.
A nie uważasz, że Kazimierz mógł mieć kogoś na boku?
Kto? Kazimierz? Co ty? Zwariowałeś? Wyobrażasz sobie Kazimierza flirtującego z kobietami? Wiesz, ja mam wrażenie, że wiesz co, że on zawsze był strasznie stary, od zawsze. Czekaj, czekaj, Boguś. A coś ty się zrobił nagle taki dociekliwy, co?
O co ci chodzi? Przecież prowadzimy bardzo przyjemną konwersację towarzyską przy kieliszku. To wszystko.
Aha. A mnie się wydaje, że chcesz ode mnie wyciągnąć jakieś informacje, co?
No nic podobnego. Żartujesz?
Ani trochę. Cześć. Cześć. Jest mama?
Chyba jeszcze śpi.
O tej porze?
Jest dosyć wcześnie. Przepraszam cię, ale śpieszę się do pracy. Cześć.
Tak? Kamilka? A co ty tu robisz o tej porze, moje dziecko?
Przyszłam do ciebie.
No a wykłady?
Dzisiaj nie mam zajęć.
To dlaczego nie jesteś w pracy? Rany boskie, wyrzucili cię.
A skąd coś ty? Nie, miałam dzisiaj sprawę do załatwienia na mieście i pomyślałam, że jeszcze zajrzę do ciebie.
Przecież nie lubisz gazowanej.
A, dziś jest mi wszystko jedno. Mam strasznego kaca.
Balowałaś wczoraj z Wiktorem?
A? Zdziwisz się. To z Bogdanem.
To z jakiej okazji?
No, ja wiem. Spotkaliśmy się niby tak przypadkowo. Ja tam w takie przypadki nie wierzę. Myślę, że czekał na mnie. No wiesz, wychodzę z uczelni, patrzę, a tu Boguś.
No i co?
Nic. Udał zdziwienie i zabrał mnie do knajpy na drinka.
Na drinka. I czego chciał?
Może na kilka drinków. A bo ja wiem. Wypytywał mnie o ciebie, o Kazimierza, o Kłosa. Na przykład pytał mnie, czy Kazimierz miewał kochanki. A nie wiem, dlaczego zaczął się nagle tak interesować życiem intymnym twoim i Kazimierza. Ale pomyślałam sobie, że może powinnaś o tym wiedzieć.
Już ja sobie z nim porozmawiam.
Kancelaria mecenasa Wernera, słucham. A dzień dobry pani. Nie, nie ma. Oczywiście powtórzę, tak. Powtórzę, że pani dzwoniła, jak tylko się pojawi, tak. Do widzenia pani.
Zdenerwowałaś się?
Owszem, trochę.
Powiedz mi, o co w tym wszystkim chodzi?
Jeszcze nie wiem, ale czuję, że ten list coś przeciwko mnie knuje. A jeżeli myśli, że uda mu się mnie przechytrzyć, to się bardzo myli.
Magda? Czekasz na mnie?
Możemy porozmawiać?
Chodź.
Jesteś samochodem?
Tak.
To dobrze. Podrzucisz mnie. Jeszcze zobaczymy.
Dzień dobry, pani Krysiu.
Dzień dobry.
Coś się działo?
Dzwonią państwo teściowa.
A co chciała?
Pytała tylko, kiedy pan będzie.
Chodź. Uderz w stół, nożyce się odezwą. Siadaj.
Chciałam z tobą porozmawiać.
Proszę.
Ostatnio nie układało się między nami, ale teraz widzę, że to była moja wina. Nie rozumiałam cię, tato. A może nie chciałam zrozumieć, no. To był mój błąd. Wydawało mi się, że bardzo skrzywdziłeś mamę, ale teraz widzę, że nie byłam obiektywna. Zresztą po co szukać winnego? Tak naprawdę to kiedy ludzie się rozstają, to wina jest po obu stronach. Nie wiedziałam tego. I teraz mi bardzo głupio. Przepraszam cię.
Nie ma o czym mówić, kochanie.
Ja przyszłam, bo podsłuchałam twoją rozmowę z mamą o Jacku. I zrozumiałam, że tylko ty jeden możesz mi pomóc. Tylko ty jeden nie potępiasz go.
Staram się być obiektywny. Takim jak on trzeba pomagać.
No właśnie. Tylko że mama przestała to rozumieć i chce teraz Jacka wyrzucić z mieszkania dziadka. On nie ma dokąd pójść. On nikogo nie ma, ma tylko mnie.
Madziu, a nie uważasz, że powinni się nim zająć jego rodzice?
Tato, oni go olali. A ja go kocham i no nie wiem, co bym zrobiła, gdyby jemu się coś stało.
Magda, czy ty...
O co ci chodzi?
Nie, nie, no nie musisz mi się tłumaczyć. To...
Chcesz wiedzieć, czy ja z nim sypiam? Tato. Nie pozwól mamie wyrzucić Jacka z mieszkania dziadka. No to mieszkanie jest moje, ja jestem pełnoletnia i ona po prostu nie ma prawa.
Uspokój się, kochanie. Zrobię wszystko, żebyś była szczęśliwa. Porozmawiam z mamą.
Naprawdę zrobisz to dla mnie?
No pewnie. Jeżeli ludzie się kochają, to powinni być razem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mecenas u siebie.
Tak, ale jest zajęty.
Ma klienta, ale zawracanie głowy.
Nie, nie, ale...
Renata?
No proszę, co za spotkanie.
No to ja już sobie pójdę. Do widzenia, tatusiu.
Nie wiedziałam, że jesteście w takiej dobrej komitywie.
Jeszcze wielu rzeczy nie wiesz.
No, właśnie w tej sprawie przyszłam.
No to mów, słucham.
Coś się tak nagle zaczął interesować życiem intymnym Kazimierza. Co cię obchodzi, czy Kazimierz miewał kochanki, czy nie? Dlaczego chodzisz wokół Kamili i mnie i węszysz?
No mów, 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 słucham, słucham cię uważnie.
A jeżeli nawet Kazimierz miał 100 kochanek, w czyim interesie leży wywlekanie tego na światło dzienne? Bo jeżeli myślisz, że w twoim, to bardzo źle myślisz.
Renatko, co cię napadło?
Ty to myślisz, że jesteś otoczony idiotkami? Że moja własna córka zatai przede mną rozmowę, jaką z nią przeprowadziłeś? Boże, jak ci nie wstyd. Upić dziewczynę, żeby wydobyć od niej jakieś informacje. No po co ci to? <laughs> Niby poważny adwokat, a zajmuje się byle plotkami.
A jeżeli to nie są plotki?
A cóż by innego?
No właśnie usiłuję się dowiedzieć.
<laughs> Od Kamili.
Interesują mnie różne informacje. Nie wiadomo, co się może przydać.
Boguś, My zawsze żyliśmy w zgodzie. Zawsze miałam do ciebie pełne zaufanie i wydawało mi się, że ty do mnie też.
Owszem, no i co z tego?
Proszę cię, zostaw ty Kazimierza w spokoju. Pamiętaj, że ja w każdej chwili mogę zacząć puszczać farbę.
Przyszłaś tylko po to, żeby mi to powiedzieć?
Tak. Przyszłam, żeby ci powiedzieć, że jeżeli zechcę, mogę w każdej chwili wepchnąć cię za kraty.
Nie zapominaj o tym, że jesteśmy wspólnikami. I jeżeli zacznę spadać, pociągnę także i ciebie. Możesz być tego pewna.
Boguś, nie chcę z tobą zadzierać. Bądźmy przyjaciółmi. Tylko proszę cię, przestań nadmiernie interesować się przeszłością, bo wszyscy mamy więcej do stracenia niż do zyskania. Pamiętaj o tym. Miło cię było widzieć.
Ty coś wiesz, Renatko. Coś wiesz.
Proszę pani, ja się chciałam dowiedzieć, czy istnieje taka możliwość, żeby ktoś obcy, no, albo ktoś z rodziny sprawdził stan mojego dolarowego konta.
Nie. Ale mogłaby pani upoważnić wybraną osobę. Zaraz podam pani odpowiedni druczek.
Oj, nie, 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 nie. Źle mnie pani zrozumiała. Ja tylko pytam, czy ktoś bez mojej wiedzy może to sprawdzić.
Wykluczone, proszę pani. Wszystkie konta są tajne.
Ach. No dobrze, a gdyby ktoś miał numer mojego konta?
To nie ma żadnego znaczenia. Wgląd w stan konta, oprócz właściciela konta, może mieć tylko osoba upoważniona. Albo sąd.
Bo widzi pani, chodzi o to, że ja od wielu lat dostaję od mojego byłego męża zamieszkałego w Stanach Zjednoczonych alimenty na córkę i chciałam się dowiedzieć, czy ktoś może sprawdzić, czy ja te pieniądze mam, ile ich mam, no i tak dalej.
Już pani powiedziałam, że stan pani konta jest pani tajemnicą.
I pani jest tego pewna.
Najzupełniej.
I dotyczy to również najbliższej rodziny, tak?
Tak. Nikt nie może dowiedzieć się stanu pani konta.
No a gdyby ta osoba, która wysyła pieniądze, gdyby ona się chciała dowiedzieć, czy te pieniądze jeszcze u mnie leżą?
Nie. Ten, kto je wysyła, ma dowody wpłaty i to wszystko.
Aha.
Rozumiem. A gdyby, <laughs> załóżmy, był nakaz sądowy sprawdzenia mojego konta, to czy można by sprawdzić, skąd ja mam te oszczędności?
Tak, oczywiście. Wszystkie operacje bankowe są zarejestrowane.
Aha. Czyli można by dojść do tego, kto je wpłacił?
Oczywiście.
Tak. A proszę pani, proszę mi powiedzieć, a gdybym ja wyjęła całą sumę i wpłaciła na inne konto, no to wtedy już nie można by się dowiedzieć, skąd ja mam te pieniądze.
Wtedy kwota byłaby zarejestrowana jako wpłata własna.
Rozumiem. To ja tak zrobię.